Cześć, z tej strony iopyuty, a dzisiaj zagramy sobie w Turbo Shot. Gra dostępna jest na Steamie, poniżej gigabajta, chyba. Dokładnie tak, 430 megabajtów aktualnie. Okej. Jesteśmy tym gościem i kogoś szukamy, chyba jakiejś dziewczyny. Okej. Czy ten robot włączył sobie właśnie tryb atakowania? Okej. No to już go wyłączył. Muszę znaleźć szybko Skylar. Czyli szukamy Skylar. Nie wiem, czy to chłopak, czy dziewczyna. Nie znam się. Oh yeah. Interfejs jak z Fortnite'a. W sensie to tutaj to. Jak z Fortnite'a. Power up. Piercing, fire rate czy sta... Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Wybraliśmy sobie moc. Musimy ratować... A, no widzicie. Musimy uratować... A, to jest jego siostra. Musimy uratować Skylar, czyli jego siostrę. Nie wiem, co dał ten mój atak dodatkowy, ale no dobra. Okej. Mamy klucz.
I mamy Skylar. Dzięki za wypuszczenie mnie stąd. Dlaczego tutaj się zamknęłaś? I co z botami? Doktor Snitchcomb aktywował je, kiedy włożył mnie do trzymanej celi. No szef cię zamknął? Wyjaśnię ci później. Najpierw musimy wyjść stąd, zanim zostaniemy obydwoje zamknięci. Okej, czyli tu mówił, że gdzieś będę... Dobra, ja wolę być dżinem jednak. No. Damage increase, speed, chaining. Damage increase. Skylar. Co ze Skylar? Co się z nią stanęło? A, czyli ta czaszka jakby na dole. Tutaj jeszcze... Dobra, patrzcie, tutaj ta czaszka to jest boss i tu pokazuje, jak daleko jesteśmy od bossa. W sensie od szefa. Czyli w sumie, że to znaczeniu dokładnie boss. Tu są bronie. Okej. Jedziemy po broń. Ja jak mam tu się dostać? Halo. A, okej, dobra. Nieważne. Wall ricochet, health increase, critical. I będzie wall ricochet. Kolejne. Flip. I kolejne. Chain. Tutaj mamy wszystkie tutaj moce pokazane. Okej, teraz musimy pokonać przeciwników. Łatwo nie będzie. Okej.
Dobra, nie próbowałem jeszcze spreadu. Więc zobaczę, co to daje. O nie, tylko nie szef. Czekaj, czy to słyszałeś? O nie, tylko nie szef. Doktor Stinchcombe. Czyli jakiś tam grzebień. Następny będzie większy niż ten kij. Nasza operacja nie ma czasu na mediocre, nie wiem, co to znaczy. To jest We're going to change the world. Chcemy tutaj zmienić świat. Cały wszechświat. Przepraszam, doktorze. Skyler. Ja przyniósł jakieś blerpy, ale też tam nic jest kłota. A, Skyler nie będzie już nam nigdy pomagała więcej. Ale musimy mieć oczy otwarte na tego brata. Młodszego. Jej. Boję się, że nie możemy im ufać. Blur, blur. Liczę na ciebie, Kili. Czyli teraz szefek pojechał, a my będziemy naparzać się z Kili. Było blisko. Wyjdźmy stąd, zanim... Oh yeah. Mamy szefa. Mamy szefa. Nasz szefuś. O nie.
Co? Kontynuuję. Inaczej zaczynamy od nowa, super. Teraz jesteśmy w lepszej sytuacji, bo on ma mniej HP, a my mamy, no, połowę. On ma na pewno zdecydowanie mniej niż połowę. No nie. Co? No dobra. Widzimy się, jak to przejdę. No. Nie. Mhm. Okej. Zabiliśmy go. Mission complete. Super. Level up. Fajnie. O nie, ile tu jest superów. Dzięki za ratowanie. Nie ma sprawy. Co teraz zrobimy? Musimy stąd wyjść. Nie wiem, co Snitchkong planuje, ale nie chcę być tutaj. Masz rację, idźmy. Dobra. Odcinek trwa już 13 minut, więc myślę, że na drugim levelu zakończymy.
Myślę, że na pewno na tym levelu zakończymy, ponieważ no trochę jeszcze zostało tego. No nie wiem, nasze power ups są. A, tylko na chwilę jest ten boost pack. Musimy znaleźć nowe narzędzia i nowe moce. Okej. Tym razem wypróbujemy sobie shielda. Okej. Podoba mi się to, że... O, blerpy. Musimy uratować te blerpy. Podoba mi się to, że tutaj są elementy takie zagadkowe, a nie tylko sama strzelanka, bo to trochę nudne by było, gdyby nie było. Wiesz, fajnie, że są historyjki. O, kolejny blurb. Cudownie. Okej. Damage increase, bigger clip. Chaining. Bigger clip. Dobra. I blurb, blurb. I blurpy zaczęły się blurpować. Blurb, blurb.
Poczekaj, pozwól mi przetłumaczyć na moim translatorze. Dziękuję, uratowaliście nas. Wow, umiesz translatorować to, co powiedzą blerpy? W sensie tłumaczyć. To jest dlaczego Snitchcomb mnie zamknął. Prawda, który Snitchcomb nas porwał. To okropne. Dlaczego on to zrobił? Nie jestem pewna, ale można sobie wyobrazić coś do zrobienia z mocami planet krystalsami. Zgaduję, że nieważne jest dla niego, kto zostanie skrzywdzony w progresie. Proszę, pomóżcie innym nam. Innym takim jak my. Chodź, chodźcie, Blerp. A. Oh no. Blerp is gone. Aha. Chodźcie, blerpy. Idziemy. Z, d, z. Dokładnie takie dźwięki wydaje ten robot. Z, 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 z. I kup. Okej, piercing, reload speed czy helping rate.
Dobra, no odcinek już trochę trwa. Więc na tym levelu na pewno skończymy. Ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków z tej serii. Bo da się to zrobić. Jeśli tylko będę wiedział, że wy chcecie, bo bez sensu jest nagrywać coś, nikt nie chce oglądać. Ale napiszcie, czy chcecie to oglądać, kolejne, bo tam jest dużo jeszcze leveli. Więc napiszcie, czy chcecie oglądać to dalej, czy chcecie, żebym nagrywać kolejne odcinki, czy żebym tego nie robił. Po prostu, no jak nie chcecie, to no bez sensu, żebym ja to robił. Bo no nie ma sensu, że robił to na nic. Zaraz, zaraz. Tam się dostać nie mogę. Jakiś kryształ. Gdzie mam to rzucić? Tu? Czyli bierzemy, rzucamy tutaj. I teraz drzwi się otworzyły. I możemy sobie to wziąć. Okej. Podejrzewam, że tu będzie sklep. Okej. Jesteśmy już... O nie, tu będzie szef. Boss. Boss fight.
Znaczy nie wiem, jaka muzyka do tego będzie podłożona, ale no, to podejrzewam, że moja autorska będzie. Ale to zobaczymy jeszcze. Postaram się szukać jakiś film na YouTubie, w internecie. Mission complete. Co? Tak szybko? Dobra. Okej, no to miało być nie takie długie, więc to miały być krótkie gry, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejne odcinki. Podejrzewam, że będą z tego. To w ogóle takiej okoliczności, że to miało być. Dobra. Jest, 22 minuty 42 boxy. Otwieramy sobie tego chest boxa. Aby zobaczyć, macie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Okej. To jest jak w Brawl Stars. Napiszcie, jeśli ktoś grał. A ja kiedyś grałem, ale teraz tak. Nie gram. Więcej świecących skał. Wygląda, że znalazłeś coś, jeśli nie wygląda, to coś upgrade tokeny. Pokażę ci, jak je używać. A! Czyli mogę sobie upgrade'ować tokeny. I teraz mam więcej życia. Czuję się teraz silniejszy. Świetnie. Dobra. Ruszajmy dalej. No i w tym momencie zakończymy i to będzie następny odcinek. Będą z tego odcinki, więc nie martwcie się, będą z tego, będą z Minecrafta, będą z wszystkiego. Spokojnie. Po prostu zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszej serii. Jeśli nie widzieliście jeszcze poprzednich odcinków z krótkiej gry 2, to teraz macie wyświetlone na ekranie. A ja życzę wam miłego popołudnia, dnia, ranka, wieczoru, nocy. No, kiedy tam jesteście? Kiedy tam jesteście, to wszystkiego najlepszego z okazji... Zaraz. Z okazji odcinka iopyutego. No. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!